Dzisiaj, rozważając ten fragment z listu do Hebrajczyków, nie chcemy skoncentrować się na tym, że Jezus Chrystus był arcykapłanem, który nas odkupił od naszych win. Chcemy skoncentrować się na takim czynniku czysto ludzkim. Oto każdy arcykapłan, a więc postać bardzo ważna w historii Izraela, każda, każdy arcykapłan był wzięty z ludu. I takim kryterium wartości tego arcykapłana było to, że on potrafił współczuć tym, z których wyszedł, swoim pobratymcom. Potrafił współczuć, potrafił dostrzec ich niewiedzę, nieumiejętność, można powiedzieć także ich słabość i grzeszność. I ten arcykapłan charakteryzował się tym, że potrafił współczuć, ale równocześnie wiedział, że trzeba zanosić prośby, składać ofiary właśnie za tę niewiedzę, właśnie za tę grzeszność, właśnie za tę słabość. I teraz, kiedy ty chcesz być takim przewodnikiem dla innych, chcesz mówić ludziom, jak mają żyć, jak mają funkcjonować i w jaki sposób mają postępować, chcesz doradzać, chcesz mówić, to wydaje się, że najważniejszą rzeczą jest uświadomienie sobie, że jestem taki sam jak inni. I po drugie, trzeba mieć ten element współczucia wobec innych po to, żeby dostrzegać również swoje własne słabości. Na swojej własnej słabości oparte jest nasze, w cudzysłowie, arcykapłaństwo. I kiedy potrafimy współczuć, to równocześnie mamy świadomość, że nie chcemy doradzać innym, ale chcemy zaprowadzać tych ludzi do Pana Boga, chcemy modlić się za nich, chcemy składać ofiary za nich, choćby poszcząc.